Sławomir Mentzen w swoim najnowszym materiale na YouTube ujawnia fakty, jak działa cała polityczna klika. Polska nie decyduje już sama o sobie, bo to ktoś inny pociąga za sznurki. Chodzi o kwestie migracyjne. Tam, gdzie powinniśmy powiedzieć nie, pada stanowcze słowo tak, czas coś z tym zrobić. A te słowa, które zaraz usłyszycie od Sławomira Mentzena, powinny dać wam coś do zrozumienia.
Kanclerz Niemiec Olaf Scholz sprzedał Donalda Tuska. Tak, dobrze usłyszeliście, sprzedał. Nie kupił, tylko sprzedał. W Niemczech teraz będą przedterminowe wybory, była debata wyborcza. Scholz dostał pytanie o to, dlaczego nielegalnie podrzuca migrantów między innymi Polsce. Na co Olaf Scholz się oburzył, że jak nielegalnie, wszystko jest legalnie. Obdzwonił każdego premiera państwa sąsiadującego z Niemcami i powiedział im, że muszą tych imigrantów przyjąć, że to jest legalne, że mają tak zrobić. No i problem polega na tym, że kiedy ta sprawa zrobiła się głośna jakiś niecały rok temu, to Donald Tusk wydawał się oburzony, zaskoczony, że jak Niemcy nam podrzucają migrantów, jak to w ogóle jest możliwe. On natychmiast zadzwoni do, do kanclerza Olafa Scholza i wyjaśni tą sytuację tak, żeby Niemcy dalej już nam tych imigrantów nie podrzucali. No ale to okazuje się, że było zupełnie inaczej, że to nie Tusk dzwonił do Scholza, tylko Scholz dzwonił do Tuska i mu tłumaczył, że ma tych imigrantów przyjąć, a z tego co rozumiem, Tusk posłusznie to polecenie wykonał. Natomiast pytanie jest takie, czy rzeczywiście Scholz ma rację, że to działanie, czyli podrzucanie nam nielegalnych imigrantów przez Niemcy, rzeczywiście jest legalne, rzeczywiście jest zgodne z prawem Unii Europejskiej. I odpowiedź brzmi tak. Tak, Unia Europejska działa w ten sposób, że Niemcy mogą podrzucać nam nielegalnych imigrantów złapanych u siebie. Jest to uregulowane już od ładnych paru lat, od rozporządzenia Dublin trzy z dwa tysiące trzynastego roku, czyli przyjętego podczas pierwszych rządów Platformy Obywatelskiej. I to rozporządzenie mówi, że Niemcy mają prawo odesłać imigrantów do państwa, w którym to państwie ci imigranci pojawili się jako pierwsi. Czyli jeżeli któryś migrant nielegalnie przekracza granicę Unii Europejskiej, następnie nielegalnie przechodzi na przykład do Niemiec, no to Niemcy mogą go złapać i odesłać Polsce, co znaczy, że Polska ma obowiązek pilnować swoich granic. Teraz zobaczcie kilka rzeczy. Pierwsze, jeżeli my przepuścimy jakiegoś nielegalnego migranta, bo tam się przedostanie przez ten płot, przez granicę Białorusią i dostanie do Niemiec, to Niemcy nam go odsyłają. A jeżeli Włosi przepuszczą jakiegoś nielegalnego migranta, który dostanie się do Niemiec, to co się dalej dzieje? A wtedy wchodzi pakt imigracyjny i też imigrant trafia do Polski. W związku z czym pytanie jest zasadne. Dlaczego każdy migrant trafia do Polski, niezależnie od tego, czy przekroczy najpierw granicę polską czy włoską? Dlaczego my tych, którzy przychodzą do nas, musimy przyjmować, a tych, którzy przychodzą do Włoch, to nie muszą ich zatrzymywać Włosi, tylko też mają trafiać do Polski? Jaka tu jest logika za te, tym mechanizmem? No i jeszcze druga myśl. Często jest tak, że my informujemy, że Unia Europejska wprowadza jakieś absurdalne, szkodliwe dla Polski przepisy, jakieś dyrektywy. Ostrzegamy, uwaga, Unia pracuje nad bardzo szkodliwą dyrektywą, gdzie są takie bardzo szkodliwe przepisy. I co wtedy robi pozostałe partie, co wtedy robi PiS, Platforma, nie wiem, Trzecia Droga? Mówią, nie, to wcale nie jest tak, jak wam się wydaje. Te przepisy należy rozumieć zupełnie inaczej, a poza tym one wejdą dopiero w życie za kilka lat, a poza tym to może tak naprawdę nie będą stosowane, nie wiadomo.
Po czym mija te kilka lat i Unia właśnie stosuje te przepisy, często jeszcze w sposób bardziej niekorzystny dla Polski. Oni wtedy mówią, no dobrze, ale to już od dawna tak było, to już dziesięć lat temu wyszło, albo pięć, teraz się już nic z tym nie da zrobić. Ale kiedy jest ten moment, kiedy można coś z tym zrobić, to oni cisza, nie no, nie wolno źle o Unii Europejskiej mówić, no, że szkodliwe, nie przejmujcie się, nie ma czym się przejmować. Narracje są dwie. Pierwsza, nie przejmujcie się, bo to albo nie wejdzie, albo wejdzie kiedyś, a druga, to już tak dawno weszło, że również nie ma się czym przejmować, sprawa została w ten sposób załatwiona. I z obiema tymi rzeczami należy walczyć, to znaczy, jeżeli my wam ostrzegamy, że na przykład idą dyrektywy budynkowej, będziecie musieli przymusowo remontować swoje mieszkania, wymieniać dachy, okna, drzwi, to jeżeli wam Platforma mówi albo Hołownia, nie przejmujcie się, to będzie może inaczej, może nie będzie tak źle, to ci sami ludzie za pięć dziesięć lat wam powiedzą, no ale to trzeba było się przygotować, to już od dziesięciu lat wiadomo, że tak będzie. Robią tak za każdym razem. Czy sprawy związane z klimatem, czy sprawy związane z imigrantami, zawsze schemat jest identyczny. W związku z czym nie słuchajcie tych ludzi, kiedy mówią wam o Unii Europejskiej. W ogóle co do zasady ich nie słuchajcie. Puszczę wam teraz fragment, co Rafał Trzaskowski, który teraz mówi, że on to wszystkim mówił, żeby tu nie wpuszczać nielegalnych imigrantów, że pakt migracyjny to nie, nie, nie. Posłuchajcie, co on sam o tym mówił, o przyjmowaniu imigrantów jeszcze parę lat temu.
Można nie, nie zgadzamy się.
To no w tym momencie, no to, no to w tym momencie tak samo, znaczy Czesi i Węgrzy powiedzieli, że się nie zgadzają, a i tak wezmą uchodźców. Słowacy chcą to kontestować w Trybunale, no i Trybunał pewnie nałoży na nich kary i będą musieli nie tylko wziąć uchodźców, ale również zapłacić te kary.
Czyli decyzja jest nieodwracalna.
Ta decyzja jest nieodwracalna. Unia Europejska zgodziła się, że będziemy dzielić sto dwadzieścia tysięcy, natomiast w tej chwili podjęliśmy decyzję o podziale sześćdziesięciu sześciu tysięcy uchodźców, z czego Polsce przypadnie około pięć tysięcy uchodźców. To jest też w pewnym sensie nasze zaangażowanie w ten plan jest wykupieniem pewnej polisy ubezpieczeniowej.
Wykonać, ale potem co zobaczyliśmy, nawet najwięksi sceptycy okazali się optymistami, no bo Donald Tusk niczego wielkiego nie zapowiedział, w sensie nawet wręcz przeciwnie, powiedział, że nie będzie dobrze i że w sumie to nie ma pomysłu, to znaczy użył to innych słów, ale to się do tego sprowadza, już wam tłumaczę dlaczego. W pewnym momencie Donald Tusk zaczął mówić, że no deregulacja jest potrzebna, natomiast to potrzebna jest tutaj do tego pomoc przedsiębiorców i zwrócił się do siedzącego w pierwszym rzędzie Rafała Brzoski, właściciela, założyciela InPostu, żeby on mu podpowiedział, co tu należy zrobić razem ze swoimi kolegami przedsiębiorcami. Czyli premier polskiego rządu, bardzo licznego rządu, tam jest chyba ponad sto osób, powiedział do przedsiębiorcy, który ma swój biznes, zajmuje się paczkomatami, słuchaj przedsiębiorco, może ty mi powiesz, co tu trzeba zrobić, bo ja nie wiem, bo ja się nie nadaję, ja nie mam żadnego pomysłu, może ty masz jakiś pomysł, to mi pomóż. No i przy czym jeszcze zapowiedział, że te zmiany muszą być pozaustawowe, to znaczy, że żeby przeprowadzić ustawę, to ile to się trzeba narobić, znaleźć trzeba większość w Sejmie, potem ktoś to musi przegłosować. Ustawę w ogóle trzeba najpierw napisać, jeszcze prezydent ją musi podpisać. Po co komu tyle roboty? Niech Rafał Brzoska z kolegami wymyślą sobie jakieś zmiany, które nie wymagają żadnych zmian ustawowych, tylko poniżej ustawy, czyli na poziomie rozporządzenia i to będzie ta wielka deregulacja. Rafał Brzoska się na to zgodził, w wyniku czego sam Tusk powiedział, czy zasugerował, że jak no się nie uda, no to kto będzie winny? Jeżeli Brzoska jest teraz odpowiedzialny za deregulację, no to Brzoska będzie winny, jeżeli tym razem deregulacja się nie uda. A to, że się nie uda, jest niestety bardzo prawdopodobne.
Już niewielu pamięta, ale w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli jakiś miesiąc po przejęciu władzy, wiecie, kogo powołał ten rząd? Tak, pełnomocnika do spraw deregulacji i dialogu społecznego. Ten pełnomocnik rządu do spraw deregulacji miał wejść właśnie w kontakt z przedstawicielami biznesu, zaproponować jakieś zmiany deregulacyjne. Nawet powstała taka ustawa deregulacyjna już ładnych parę miesięcy temu, ale do tej pory nie została uchwalona. Dlaczego nie została uchwalona, to jeszcze Wam powiem dalej, no ale wracając do tych zapowiedzi premiera. Tusk zapowiedział, że będzie rekordowe sześćset pięćdziesiąt miliardów złotych na inwestycje. Kwota wydaje się olbrzymia, sześćset pięćdziesiąt miliardów na inwestycje w samym tylko dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Zapowiadał jeszcze sto miliardów na kolej, że wszyscy będziemy inwestować, Polska teraz ruszy z kopyta i to się dopiero zacznie rozwój. No tylko jakie mam z tym problemy? Pierwszy, sto osiemdziesiąt miliardów na kolej do dwa tysiące trzydziestego drugiego roku, to już za parę lat, za parę tygodni nikt nie będzie o tej kwocie pamiętał, czy oni to wydadzą, czy nie wydadzą, teraz absolutnie nieweryfikowalne. Ale co jest weryfikowalne? Te sześćset pięćdziesiąt miliardów złotych na inwestycje to nie są inwestycje rządowe, ani publiczne, ani samorządowe. To są wszystkie inwestycje w Polsce, łącznie z inwestycjami prywatnymi. Czyli jeżeli ktoś z Was kupi sobie w firmie nieruchomość albo nawet samochód, nową maszynę, to tak, ta kwota jest doliczana do tej kwoty. Czyli to nie rząd wydał pieniądze, czy wyda pieniądze na inwestycje, tylko Polacy wydadzą tyle pieniędzy na inwestycje. Czy to jest sukces rządu, że ktoś z Was sobie kupi samochód? No nie do końca. Natomiast rząd chciałby, żeby te inwestycje były jak najwyższe. I teraz tak, sześćset pięćdziesiąt miliardów złotych nominalnie, czyli w złotówkach, to rzeczywiście będzie najwięcej w historii, ale mamy rosnącą gospodarkę, mamy coraz szybciej rosnącą ostatnio inflację, co oznacza, że względem P K B te sześćset pięćdziesiąt miliardów, jak zobaczycie tutaj na wykresie, to nawet będzie spadek. To znaczy w poprzednich latach wydawaliśmy więcej na inwestycje, więc teraz Tusk ogłosił, że tym wielkim przełomem ma być to, że realnie wydamy mniej na inwestycje wszyscy niż poprzednio. Rozumiecie? To jest ten wielki przełom, że inwestycje w Polsce spadają. Tak powinien brzmieć ten komunikat. Natomiast Tusk doskonale wie, co robi, bo to nie był komunikat do ekonomistów, to nie był komunikat do ludzi rozumiejących finanse publiczne, to był komunikat do wyborców, to był element jego kampanii wyborczej, w sensie kampanii Trzaskowskiego, żeby ratować wizerunek rządu. No i jak ktoś jest niezorientowany, to się oczywiście na to złapał. Takim przykładem osoby niezorientowanej, która się od razu na to złapała, jest Szymon Hołownia, marszałek Sejmu, który napisał na Twitterze od razu. Już po pierwszym roku rządów koalicja piętnastego października wygospodarowała sześćset pięćdziesiąt miliardów złotych na inwestycje. No nie, szanowny panie marszałku, to nie koalicja wygospodarowała, to Polacy wygospodarowali te pieniądze na inwestycje, a nie wy. Nie mieliście z tym zbyt wiele wspólnego, ale to niestety trzeba rozumieć, jak działają finanse publiczne, trzeba rozumieć podawane statystyki, trzeba rozumieć to, żeby rozczytać propagandę Donalda Tuska. No niestety koalicjant Tuska się na haczyk złapał. Ale Donald Trump uciął wszelką pomoc zagraniczną udzieloną przez Stany Zjednoczone na razie na dziewięćdziesiąt dni. I co się okazało? Że mnóstwo polskich organizacji pozarządowych zaczęło nagle krzyczeć, zaczęło nagle kwicieć, kwiczeć, oddajcie nam nasze pieniądze, Trump odciął nas od pieniędzy. I pojawiła się lista organizacji działających w Polsce, które dostawały pieniądze z tego funduszu U S A I D, czyli tego funduszu, który wspierał najróżniejsze organizacje na całym świecie z pieniędzy amerykańskich podatników. No i zobaczcie, bo to jest symptomatyczne, kto te pieniądze i na co dostawał. Tutaj mam wymienioną część tych organizacji, na przykład Stowarzyszenie na Rzecz Osób L G B T Tolerado pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, projekt L G B T plus M I, czyli wzmacnianie polskiej młodzieży jako sojuszników L G B T plus, również pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Federacja Znak Równości, też trzydzieści tysięcy dolarów na wzmocnienie pozycji członków społeczności, słuchajcie, L G B T Q I plus, wchodzących na rynek pracy. Oraz promowanie certyfikatu D E I, czyli tej całej różnorodności. Fundacja Herstory czterdzieści tysięcy dolarów, budowanie potencjału aktywistów i usługodawców pracujących ze społecznością L G B T Q I plus w Polsce. My Rodzice, Stowarzyszenie Matek i Ojców Sojuszników Osób L G B T Q I i nie plus, a na końcu. Nie wiem, co to jest to A, w sumie nie wiem też co plus, ale to jest już jakaś odmiana. Polskie Towarzystwo Prawa Antydyskryminacyjnego, osiemnaście tysięcy dolarów, znowu wsparcie projektu prawa osób. Teraz kolejna wariacja, L G B T I, bez plus i bez A. Nie wiem, co to oznacza, ale zwracam na to uwagę. Kampania przeciw homofobii, warsztaty, a to kolejna wariacja, warsztaty korporacyjne sojuszników L G B T Q I A, bez plusa tym razem. Fundacja Wspomagania Wsi na mentoring i budowanie organizacji wspierających L G B T plus bez I A na obszarach wiejskich. Kolegium Europy Wschodniej, tak, zmieniamy temat, tym razem osiemdziesiąt tysięcy dolarów na wspieranie i rozwój treści tworzonych przez polskich dziennikarzy w celu poprawy jakości relacjonowania kwestii związanych z sytuacją Ukraińców. Następnie Fundacja Kazimierza Pułaskiego, siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów. Znowu budowanie potencjału i zdolności kształtowania polityki Międzynarodowego Centrum Zwycięstwa Ukrainy oraz wspieranie ukraińskich działaczy społeczeństwa obywatelskiego. Stowarzyszenie Demagog, czterdzieści tysięcy. Pokrycie kosztów organizacji całorocznego programu dotyczącego umiejętności korzystania z mediów sprawdzania faktów, czyli ten fact-checking, te bzdury, które tam w internecie są publikowane, ten fact-checking nie mający nic wspólnego z prawdą, też robi to za, robił na szczęście to za pieniądze amerykańskie. Oraz najdziwniejsza rzecz, Muzeum Historii Żydów Polskich Polin, sześćdziesiąt tysięcy dolarów na rekrutację i podróż dwunastu nauczycieli uczestniczących w programie szkoleniowym dla nauczycieli Holokaustu w U S A. W sensie nie do końca rozumiem, co to by, znaczy być nauczycielem Holokaustu, czy to są nauczyciele, którzy mają nauczać o Holokauście, czy którzy mają nauczać, jak się robi Holokaust. Nie wnikam, nie byłem nigdy na takim kursie. Natomiast jak się spojrzy na tą listę, co finansowały Stany Zjednoczone w Polsce, no to przede wszystkim finansowały różnego rodzaju organizacje L G B T Q I A plus i tak dalej. Do tego organizowały, wspierały organizacje mówiące dobrze o Ukraińcach oraz uczyły Holokaustu. Czyli Ukraińcy, geje, Żydzi. To są grupy, które zyskiwały na pomocy amerykańskiej w Polsce. Polaków na tej liście nie ma. Co jeszcze wspierali Amerykanie? Manipulacje polskimi wyborami. Okazało się, że taka organizacja Latarnik Wyborczy, która bardzo nachalnie w trakcie poprzedniej kampanii wyborczej była promowana przez Onet, przez T V N, przez Radio Z, przez R M F F M, czyli przez największe polskie media mainstreamowe, również była wspierana przez U S A I D. I teraz na czym polegała manipulacja latarnika wyborczego? Tam się odpowiadało na pytania i bardzo ciężko było tak odpowiedzieć, żeby się nie okazało, że naszym naturalnym wyborem powinna być Platforma Obywatelska, Lewica, ewentualnie Trzecia Droga. W sensie naprawdę trzeba było się tam bardzo postarać, żeby okazało się, że powinniśmy wybrać kogoś innego. I nawet media mainstreamowe zauważyły, że z tym latarnikiem wyborczym coś jest nie tak. No i pytali prezesa tej organizacji, czy, czy nie przeszkadza ten trochę lewicowy Przechył, na co on odpowiedział, że ten przechył nie jest lewicowy, tylko proeuropejski. W sensie przyznał się, że jest, ale on przechył lewicowy nazwał przechyłem proeuropejskim. I jaki miał być sens? Chodziło o to, żeby ludzie, którzy nie wiedzą, na kogo mają głosować, zastanawiają się, wypełnili sobie ten test. Mówię o ludziach niezorientowanych w bieżącej polityce i żeby im wyszło, to głosuje na lewicę, to na Platformę, ewentualnie na Trzecią Drogę. Taka była za tym logika. To było jawne manipulowanie polskimi wyborami. I wiecie, co jest najgorsze? Że to jest wierzchołek góry lodowej, to znaczy pieniądze od Amerykanów to jest taka mała część pieniędzy, jaką dostają polskie różne organizacje pozarządowe z zagranicy. Dużo, dużo, dużo więcej pieniędzy idzie bezpośrednio z Niemiec oraz z Unii Europejskiej. Tam są dopiero naprawdę miliony. Sama krytyka polityczna rocznie z zagranicy dostaje od pięciu do dziewięciu milionów złotych. Kampus Trzaskowskiego dostawał pieniądze bezpośrednio od Niemiec na organizację tego wydarzenia. Niemcy, Unia Europejska, Amerykanie finansują w Polsce propagandę, finansują w Polsce działanie różnych organizacji pozarządowych, które potem tworzą różnego rodzaju raporty, tworzą propagandę. I się potem nie dziwmy, że ci wszyscy tam pseudoeksperci, pseudodziennikarze, różnego rodzaju działacze, aktywiści, oni wszyscy są toczka w toczkę identyczni. Klimat, tak, oczywiście planeta płonie, zniszczmy przemysł, bo klimat. L G B T, tak, promujmy L G B T, to jest strasznie ważne. Wirus, tak, promujmy wirusa, wszyscy musimy się tutaj szczepić. Ukraińcy, tak, Ukraińcy są w ogóle najlepsi, wszystko oddajmy Ukraińcom. Ci wszyscy ludzie mówią wszyscy dokładnie to samo, bo są finansowani dokładnie z tych samych źródeł. Na tym polega ta propaganda. Polskie organizacje mają bardzo mało pieniędzy, Polacy bardzo mało pieniędzy wpłacają na różnego rodzaju organizacje pozarządowe, a te, które wspierają tą propagandę amerykańsko-niemiecko-unijną, toną po prostu w milionach złotych. Dlatego jest zupełnie oczywiste, że takie kraje jak Niemcy, Stany Zjednoczone do niedawna czy Unia Europejska próbują ingerować w polską debatę publiczną, próbują realizować tu swoje interesy. Przecież oni nie dają tych pieniędzy po to, żeby nam było dobrze, tylko po to, żeby im było dobrze. Inwestują w to, żeby prać mózgi Polakom.